Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko.
Dzisiaj kolejny dzień naszego pobytu w Ustce. Wczasujemy się, plażujemy, chodzimy, jemy. No i w końcu postanowiłyśmy Wam pokazać, co robimy na tych wczasach.
Teraz musimy znaleźć miejsce na plażę. No i co? Myślałyśmy, że trochę się poopalamy, a tutaj wracamy z plaży w kocach. I ja jeszcze w bluzie.
Tak zimno jest, Boże, jak zimno!
Jest bardzo zimno.
A prognoza na jutro nie jest lepsza i na pojutrze też, więc chyba z opalania.
Chyba przyjdzie nam zostać w pokoju.
<laughs>
Będziesz mokra. To się skończy kąpielą. Paula! No to mama poszalała.
A mówią, że życie takie do kitu, a jak nie to. Kochani, zamawiamy, jemy, pijemy, pas wita was codziennie. Jemy, pijemy, palimy i tańczymy. Siema na amore.
Nie, tak!
Wrażenie robią inne jak te białe. Chodź Ola, tu bardziej na brzeg. Chodź się odsuń trochę, bo się boją.
Chciałem być sobą wreszcie. Chciałem być sobą, chciałem być sobą wreszcie. Ha!
Zaczynamy dzień od pójścia na plażę.
Nie wiadomo, co z tego wyjdzie, bo jak otworzyłyśmy oczy, to było piękne, cudowne słońce, ale zanim wypiłam kawę, zanim zjadłyśmy śniadanie, no to okazało się, że już niebo pokryły chmury, no i nie wiadomo, opalimy się, czy się nie opalimy dzisiaj.
Już nie jest tak ładnie.
No. Powiedz coś fajnego do kamery.
Co?
Powiedz coś fajnego do kamery.
Woda. Zimna woda, w ubiegłych latach było lepiej. Chociaż w sumie w zeszłym roku, jak się wchodziło do wody, to nogi cierpły. I się nie dało pływać. W tym roku się da, ale jest zimno. Jest bardzo zimno. Za zimno. Ale idę się opalać.
Mam żelka. To było chyba liczi. Całkiem spoko, ale strasznie słodkie. Znowu żelek. I chyba znowu liczi. Wymieszałam jogurt jagodowy z dwoma smakami żelków, liczi i truskawka, i dwoma smakami jakichś kulek z sosem. Sokiem. Sokiem. Kulek z sokiem. Mango i pomarańcza?
Tak, tak.
No. I wszystko w porządku. Da się to wypić. Ale to jest tak obrzydliwie słodkie, że powodzenia dla nas.
Może ta zielona herbata byłaby lepsza jako baza?
Słuchaj się mnie następnym razem, mamo. Tak, dzieci też mają rację.
Czasami.
Czasami.
Wczoraj były takie.
No tak, bo tu jest piasek. Tak nie. Zobacz, zobacz, zobacz. Wiesz, to ja się poświęcę! Ja już nie jestem! Ale to wszystko! Nie, to bez przesady. Bez przesady. I co ja, jak ja mam teraz chodzić?
Dlaczego?
Paulinko, co ci się stało?
Nic.
Czekaj, tatuś, nie schylaj się tak. Powiedz właśnie, co ci się stało?
Tylko zapełnię się do wody.
Ale ciepła woda, nie?
Tylko.
<laughs>
Ale mi nie zimno.
Idziemy do domu.
Kochanie, jesteś przemoczona od stóp do głów?
Nie, gorąco.
Nie, od stóp do głowy.
Pokaż, jak daleko wejdziesz w zamianie wody.
Nie.
Paulinko, jesteś przemoczona od stóp do głowy.
Zaraz ciebie zmoczymy.
Ja jestem już mokra. No co? No gdzie jeszcze nie jestem mokra?
Tu i tam.
<laughs>
Idziemy? Szybko.
Idziemy teraz promenadą pożegnać się z Ustką.
To jest nasz ostatni spacerek w tym mieście. A my teraz idziemy na gofra, ponieważ ten ostatni dzień musimy zjeść wszystko to, czego nie ma u nas w mieście. Czyli gofr z nutellą i z orzechami, gofr z bitą śmietaną z owocami i polewą, zapiekanka, kebab, watę cukrową już zaliczyłyśmy. Co jeszcze, Paulina? No i chyba nic więcej. Nie wiem, jak te wszystkie potrawy zmieścimy, może nam się uda. Zamówiłam jedną połówkę gofru z bitą śmietaną z owocami z polewą, drugą połówkę z masą śliwkową i z orzechami. Nie umiałam się zdecydować, <laughs> więc zamówiłam dwa w jednym.
Jaki? Duży? Mały? Fajny? Kawa pyszna, naprawdę.
Daj spróbować tą kawę z amaretto.
Będę trzymał, Zuziu.
Przecież ty, Zuziu.
No to by ona to sprzątała. Ona by to sprzątała.
Następny punkt zaliczony. Kebab z sosem ostro-łagodnym. Pychota. Paulina rywalizuje z tatą. Zobaczymy, kto wygra.
Tata prowadzi! Kto wygrał?
Jest już po 22, idziemy właśnie do pokoju, musimy szybko zasnąć, bo jutro rano trzeba wstać.
Zjadłyśmy wszystko, co miałyśmy zjeść. I loda maczanego w czekoladzie, i gofra, i co tam jeszcze?
No w moim przypadku była to kawa i gofr. Kawa i lód.
I kebaba.
Gofra zjadam od ciebie, także no.
I kebaba zjadłyśmy, także ze spokojnym sumieniem możemy jechać do domku.
Opuścić miasto i czekać rok do kolejnych wakacji.
Żegnamy się z Ustką.
Pa, pa! Pa, pa!